Ci, co rozśmieszają ludzi, cenniejsi są od tych, co każą im płakać. Jeśli rzeczy małe nie będą cię cieszyły, to i duże nigdy nie ucieszą. Kobieta jest odzwierciedleniem mężczyzny. Jeżeli prawdziwie ją kochasz, stanie się dla ciebie wszystkim. Wystarczy tylko się uśmiechać, by ukryć zranioną duszę i nikt nawet nie zauważy, jak bardzo cierpisz. Całe życie szukałem idealnej kobiety. Kiedy już ją znalazłem, okazało się, że ona szuka idealnego mężczyzny. Mówią mi, ty nie masz problemów, ty niczym się nie martwisz. Masz wszystko, co chcesz, zawsze chodzisz uśmiechnięty. Tak, wiem, umiem dobrze grać. Nauczyłem się, że ważne jest, aby nie stawiać sobie limitów. Naprawdę można zrobić cokolwiek się zechce. Nieistotne, co tym będzie. Dla miłości nie jest ważne, aby ludzie do siebie pasowali, ale by byli razem szczęśliwi. To dziwne, ale bardzo niewiele osób ma świadomość tej prawdy oczywistej, że od czytania książek nogi robią się zgrabniejsze. Dochodzę do wniosku, że na starość człowiek przestaje się przejmować wieloma rzeczami, które wcześniej zatruwały mu życie. Ma za to więcej wolnego czasu i czerpie z tego przyjemność. Do tolerancji się dojrzewa. Nie ganiaj za ludźmi, bądź sobą, rób swoje i pracuj ciężko. Odpowiedni ludzie, ci, którzy naprawdę pasują do twojego życia, pojawią się sami i zostaną. Wielu rodziców nieświadomie krzywdzi swoje dzieci, pragnąc dla nich tego, co sami uważają za najlepsze. Myślę, że jest ważne, abyśmy nie trzymali głów wysoko, mówiąc, że wszystko jest w porządku.
Historia ludzkości to nieustanna próba ujarzmiania naszej ciemnej strony. Żyję według zasady: daj z siebie wszystko albo wracaj do domu. I tak ze wszystkim, zarówno w związkach, jak i w sporcie. Stosuję to dosłownie do wszystkiego. Tak już żyję. Taki jestem. Zawsze patrzyłem do przodu. Niczego w życiu bym nie dokonał, oddając się tylko wspomnieniom. Nie istnieje coś takiego jak szczęście. Jest tylko koncentracja. Gdy jesteś skoncentrowany, jesteś szczęśliwy. Jesteś szczęśliwy, gdy nie myślisz zbytnio o sobie. Być aktorem znaczy być dobrym aktorem albo wcale. Wielu ludzi powie ci, że nie dasz rady, a ty po prostu odwróć się i powiedz: no to patrz.